Siemano, witam Was w kolejnym vlogu z grubego remontu niedźwiedzia. Tak więc dzisiaj szykuję się do montażu rozdzielacza. Dziury w ostatnim odcinku, wszystko przygotowane. Śruby dzisiaj kupione do montażu. Dłuższe, bo takich nie mieliśmy na warsztacie. No i tutaj teraz patrzę, jak wykombinować mocowanie właśnie na EHR-y. Myślę o czymś takim. I tu na śruby to przewiercić trzy końcóweczki. Czekajcie, sobie kamerę na głowę wezmę. A więc mam tutaj taki arkusz blachy. I zobaczymy, jak to najlepiej sobie zamocować. Czy tutaj taki szeroki, to wypierdzielić, bo i tak jest niepotrzebne. I takiego kwadraciaka tutaj dać, przykręcić na 4 śruby. Tu mam końcówki. Tak o, jedna byłaby gdzieś tu. Druga. Zaraz zobaczymy, jakby to wyszło. Tu. Trochę za blisko siebie, źle będzie się to zaczepiać. Dlatego najlepiej zrobić dwie blachy. Jedną jakoś tutaj mocowaną. No tutaj za bardzo nie ma miejsca. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy coś z tym tutaj podziałamy, żeby to cofnąć. No zobaczymy. Na chwilę obecną raczej się nie cofnie tego, bo tutaj mamy znaczy rurkę i coś będziemy modzić tutaj. Tutaj jest trochę lepiej. O, tak oby to zrobił. Tu by przykręcił jedną śrubę, drugą i by to latało, wam powiem. Tak o odciął i jedna końcóweczka, druga końcóweczka, trzecia końcóweczka. Tutaj znowu jest na przewód od powietrza. I tak też ni w kij, ni w kolano. Tak więc zobaczymy na chwilę obecną, co będziemy tutaj działać. Tu jest śruba. Jakby to zrobił? No za bardzo nie ma jak tego zrobić. Takie elki. Tu by przykręcone było. I taką blachę całą cyk i tu wyciąć. No zobaczymy. Będziemy myśleć, jak to zdziałać. Tu jest rozdzielacz, czyli całe centrum dowodzenia. Dzisiaj, no i niby zaraz, w niedługim czasie ma przyjechać do mnie znajomy, który będzie mi to zakuwał. Jest dosłownie 100 metrów ode mnie, urzęduje. Tak więc zobaczymy, tutaj będzie zasilanie. Trzeba zapytać się, czy będzie wszystko miało na miejscu, czy trzeba coś będzie kupić, ale to już będzie w jego kwestii, żeby to zrobić, bo on robi to, no to ja nie będę jeździł i się zastanawiał, co mam kupić. Popatrzy co i jak, przewody i będziemy wszystko na miejscu zakuwać i przepuszczać. No i ten bloczek od sterowania dźwigienką trzeba przełożyć tutaj, a to tutaj, ponieważ rozdzielacz jest tak, a im niżej, tym większe zagięcie przewodu będzie, dlatego to przekładamy tu, a to będzie tu i będzie z góry przewód wychodził prosto na tylnie szybko złącza gniazdo. Tak więc działamy dzisiaj i lecimy, składamy. Jeżeli to ogarniemy, ten rozdzielacz tutaj, no to będzie można wszystko praktycznie już montować i wyjeżdżać Ursusem, bo już będzie wszystko praktycznie zrobione. Podłogi nie założymy, bo będziemy szukać później ewentualnych gdzieś tutaj przecieków no, na tym rozdzielaczu, na zakuciach czy gdzieś na łączeniach węża z gniazdami. Tak więc dobra, aby to zrobić i będzie już wszystko praktycznie że ogarnięte i będzie można tego niedźwiedzia wyrzucić z tej jaskini, żeby malować karoserię. No i tutaj jeszcze nowe przewody będą zakuwane do siłowników wspomagających od podnoszenia. Tak więc let's go. I od razu się słucha, jak widzi młota. Dobra, skręcamy sobie. Dobra, trzyma się jak diabli. I teraz tutaj na dole trzeba wykombinować. Widzicie? Wam pokażę. Widać? O, widać. Odtąd dotąd taką rurkę wyciąć.
Otworem FI6, żeby był dystans. Mamy rozdzielacz przytwierdzony. Zanim pójdziemy jeszcze tą tulejkę wyciąć dystans na dole, to tutaj chcę Wam pokazać, że został przełożony sterowanie na Wajchotronik tutaj. Przełożone z góry na dół, ponieważ tutaj od dołu duże zagięcie by było na przewód, a on i tak będzie nieużyteczny, ponieważ trzy dodatkowe sekcje w Ursusie na chwilę obecną wystarczają. Tutaj oryginalna będzie czwarta, czyli i tak więcej na chwilę obecną nie potrzeba. To jest takie wolne, może kiedyś jakiegoś tuza się podłączy, albo ewentualnie podtura i wtedy inna sekcja wyleci, przykładowo ta, i będzie szło wszystko do przodu. Tak więc tak to się presentation. No i co? Trzyma się elegancko, nic tutaj nie będzie wadziło. Tak więc lecimy. Jeszcze zrobimy pomiar, jaką rurkę wyciąć i bierzemy się za skręcanie ponowne. A więc w kolejnej części dnia wziąłem się za mycie dalsze uszczelek, moczenie jak i szyb. No i będziemy montować teraz szybę kolejną, czyli boczną, prawą dokładnie. Tutaj uszczelka jest umyta, wysuszona już. No i tutaj mamy szybę. Będziemy to montować. Nie idzie tego umyć idealnie, jak już będzie nam najważniejsze, że środek jest domyty, a z zewnątrz to już później, tak jak widzicie, ona zmienia barwę jakimś takim nabłyszczaczem czy czymś do jakimś czernidłem, czymś się to przejedzie delikatnie i jakiś czas to będzie miało ręce i nogi, a na chwilę obecną nie ma czasu i trzeba to montować. Tak więc zakładamy uszczelkę, założymy sobie tutaj, cyk, elegancko, jak natura chciała. Trochę sobie zwilżymy to wszystko, żeby ona nam pracowała, żeby dokładnie się układała. Nam zwilżam tym do szyb. On jest taki może nie tłusty, ale ma tą swoją miękkość, ten płyn, że nie jest twardy jak woda. Dobra, zakładamy sobie. Po co to robię? Żeby szybę później ustawić w odpowiednim ułożeniu, żeby ona się układała nam do ramy kabiny. Tak więc mamy uszczelkę już praktycznie, że zaraz włożoną. Dobra. Dobra, siedzi. Tutaj też. I zakładamy boki. Tutaj będzie jedną stronę ciężko włożyć. Tu siedzi, tu siedzi. No i teraz naciągamy i będziemy wkładać ten narożnik. Mam nadzieję, że nie porwę uszczelki. Dobrze zakładam prawą uszczelkę. Dobrze. Tu mam podpisane.
Dobra, i możemy iść montować od razu do kabiny już. A dlaczego? No dlatego, żeby później już nie bawić się, nie przekładać tego, niech już będzie zamontowane to na maszynie, żeby to miało rączki i nogi. <clears throat> Prawda. Tak więc bierzemy płyn i lecimy to wrzucić. Na kabinie będzie najbezpieczniejsze. Ojej, jak się wchodzi do garażu i ogólnie dzisiaj bardzo ciepło, na pewno jest 25 plus w słońcu, bo w dynie przegrzewa, jak się wchodzi, to aż w biało w oczach się robi. Tak więc trzeba zapsikać teraz to wszystko. Nie pomyślałem, mogłem tam zrobić, ale jest tak ciepło, naprawdę mówię wam, że ktoś do mnie dzwoni, widzimy się później. Słyszeliście ostatnio, jakieś kilka sekund wcześniej kichało mi się. No i kurde, dzwonił do mnie szwagier. Pyta się, co robię wieczorem, bo wrócił z trasy, tak więc no co, coś będziemy robić, no. Kurde, ty to masz szokonosa. Ach, jak się kicha, to na kielicha, pamiętajcie. To jest znak, organizm potrzebuje odkażenia. Dobra, zapsikujemy ostatnią górę już i będziemy zakładać. Nie wiem, czy dobrze to robię, czy źle. Tak mi pasuje. Zakładam ogólnie najpierw tutaj dół. O, żeby teraz nie wypadła mi szyba, bo byłoby nieciekawie. No i dobra. Będzie elegancio. Mówię wam. Pryma... Ło! Będzie prima sort, panie. No tutaj by się przydał jeszcze jakiś człowiek do pomocy, ponieważ się nie rozdwoję. Ale zaraz paluszkiem sobie wargę podegnę i pozakładam, żeby szybka mi nie gibła. Dobra. Prawie jesteśmy u celu. Wchodź, gadzino. Fajnie nagrzana jesteś i się upierasz. Starucho jedna. Dobra. Elegancko.
A więc szyba wstawiona. Przód był wczoraj wstawiony, jak i dół. Bok jest wstawiony. Trzeba będzie umyć. No i tutaj mam tą uszczelkę niestety porwaną. Tu, tutaj, tutaj. Jak widzicie, uciąłem wzdłuż uszczelkę. Dałem ten klej do szyb i zastosowałem właśnie taką czynność i powinno się to wszystko scalić. Tutaj naciągnę, dam tego kleju, ścisnę ściskaczem. Tak więc powinno być dobrze. Tutaj tak samo wytnę taką uszczeleczkę z tych chińskich. Na płasko dodam tu kleju, ścisnę i będzie trzymało. A na koniec tutaj tako, jak już zdejmę, to zaliżę palcem, żeby woda nie wchodziła i będzie to jeszcze latało. Tutaj montujemy tylnią szybkę. Nie wziąłem żyłki ze sobą, dlatego się męczę śrubokrętem, ale idzie całkiem fajnie. Widzicie? Co tam, Miśku? Co powiesz? Fajnie z tatą? Tak? Co mama ma ci przywieźć?
Pić wodę.
Wodę, bo nie chcę soczku. Niemożliwe.
Nie próbowałam w ogóle takiego czasu.
No.
Chcę zobaczyć, jak pofarbowałem jaki to kolor.
No to zaraz.
A co tata robi?
Co?
Co tatuś robi?
Skręcę traktor.
Aha, traktor skręcam. Udało się. Założone. Proszę przybić mi piątkę. Piątka. <laughs> Ale się tata w konia zrobił, co? Udało mi się. Co ty masz takie czarne ręce? Co ty robiłeś? Umyj. Umyj w tej brudnej wodzie.
Nie, bo gdyby mnie obrazić.
No, zaraz pójdziemy pod kran, umyjemy i będziemy lecieć do domu, jak ona przyjedzie, nie? Przecież szwagier dzwonił. Idziemy do Protka?
Nie.
Nie chcesz iść do wujka? To niedobrze. Chcesz iść? To jak tata.
O kurwa, mam biega. On nie pozwala mi się bawić swoimi zabawkami. Tata już ma czyste ręce.
Tadam! Udało się. Widziałeś? Ładnie. Tutaj coś się nam zawinęło, uszczeleczka. No dobra, może być tak. Musi tak być. Elegancja, Francja. Tak jak widzicie, tak prace postępują. Nie idzie to szybko. Zaraz założę tylnią szybę. Chyba że nie wiem, co będę robił. O, a pójdę wam coś pokażę. Tylko gdzie to szoko położę? Tutaj, o. Znajomy dorobił mi tulejkę. Cyk, taką o, taki dystans, żeby można było zamontować to na dolną śrubę od mocowania rozdzielacza. Jutro, dzisiaj tak zeszło mu tutaj, miał trochę spraw, zrobił dopiero to praktycznie, że na fajrant. Tak więc ja tutaj muszę odkręcić, przymierzę. O, coś tu nie tak. Coś nie cosik. Dziesiątka kluczyk. Te śruby i tak muszę poobcinać, jak widzicie, i je dam na odwrót. Tutaj nakrętką.
Żeby tutaj gwint nie wystawał, bo tu błoto lata. A tutaj zawsze będzie świeży olej. Nie wierzycie? Zobaczycie. A więc śruby docięte i przełożone, żeby tutaj gwint nie wystawał, ponieważ tutaj jest koło, będzie woda, błoto. Jak wspominałem, a tutaj będzie na pewno olej. No nie oszukujmy się, że nie. Dane poszerzane podkładeczki jeszcze dodatkowo, żeby tutaj dopierały. Cyk. I samo kontra, jednak nie. Tu jest zwykła nakrętka, tutaj mam samo kontrę. Nakręcam samo kontrę i powinno to się już trzymać. Zaraz sobie dokręcimy sobie. Cyk, nakręcamy i sprawdźmy, jak to wygląda na dole ta tulejka. Nie wiem, czy tak będzie widać, bo rano nie było widać. O, widzicie tu? Jest taka tulejka dorobiona. Tu się kończy rozdzielacz i tu jest podłoga, że ładnie w połączeniu dwóch blach szło zrobić dziurę. Tutaj nie pasowało, znaczy się pasowałoby, ale nie pasowałoby, bo mierzyliśmy, za wysoko dziura była i to jest otwór dziesiątka. Tak więc duży luz byłby nie po mojemu. A więc na dzisiaj to tyle. Wracam na chałupę i co? I lecimy na tego, no, szwagrowego. Tak więc do usłyszenia. Na razie, cześć. Czekajcie na kolejne odcinki ze strony Szoka. Na razie!